Zrekultywowany, jesteśmy w stanie rozróżnić tą różnicę w ułożeniu tej warstwy, chociaż jest ten sam grunt
No, dostaliśmy ładną dyfrakcję na krawędzi, z tym, że to może być anomalia tutaj, ta, którą byśmy mogli zobaczyć, jakbyśmy weszli do tego.
tego zbiornika.
Tu coś mi się rysuje, no idź, idź, idź. Idź dalej. To jest bardzo ładny efekt, bardzo ładnie widoczny tutaj. Na jakichś 2 metrach głębokości od powierzchni.
Te studzienki, te zbiorniki, które tam są, to są zbiorniki retencyjne, które ujmują wody, które wypływają jakieś źródlane i były wykorzystywane jako rezerwuar wody możliwe dla tej miejscowości. Jest dużo śladów prowadzonych jakichś prac poszukiwawczych. Zresztą tutaj na tym miejscu, gdzie siedzimy, jest pełno otworów.
Zobacz, na jakiej on tutaj głębokości wychodzi.
No. On jest na głębokości 1,7 metra.
To, co wcześniej wydawało nam się w trakcie pomiaru, że może być jakimś tunelem, ponieważ się pokazało na 3 równoległych profilach odległych o 4 metry od siebie. Po przetwarzaniu no, wymiar tego wskazuje, że będzie to jednak coś mniejszego. Raczej tunel to nie będzie, ponieważ to ma szerokości mniej niż metr.
W miejscu tych odwiertów na samej górze ponad tą łąką profile też nie wykazały żadnych zmian tuneli, czy zabetonowanych, zasypanych od góry, czy drążonych wewnątrz. Robiliśmy badania, w sumie było to blisko drogi, czyli takie najbardziej prawdopodobne miejsce wjechania tego pociągu. No, tam też nie widać żadnych śladów jakiejś działalności ludzkiej. Układ warstw jest stosunkowo regularny, także nie było tam żadnego przekopywania.
Pułkownik Lesiak, choć dziś bagatelizuje całą sprawę, interesował się nie tylko górą Sobiesz. Dotarł m.in. do doktora Jacka Wilczura, który sprawą niemieckich schowków zajmował się od lat 60.
Pułkownikowi Lesiakowi wówczas przekazałem kilka nazwisk i kilka adresów, wszystkie tam, w Dolnym Śląsku, osób, które zajmowały się wydobywaniem ze schowków i przerzutem nielegalnym na zachód zawartości tych schowków.
Jacek Wilczur, jako pracownik Głównej Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich, zbierał informacje na temat miejsc, w których mogły być ukryte niemieckie depozyty. Prowadził też badania terenowe.
Takich wypraw odbyłem 7. No, czas trwania ich był różny.
Najdłuższy to był w okolicach Walimia.
Podczas wojny więźniowie podobozów Gross-Rosen drążyli w Walimiu, sztolnie będące częścią kompleksu Riese. W 1964 roku Jacek Wilczur otrzymał zgodę na przebadanie tych podziemi. Do pomocy dostał pluton saperów ze Śląskiego Okręgu Wojskowego. Wyprawie towarzyszyła ekipa Polskiej Kroniki Filmowej oraz dwaj sowieccy dziennikarze.
Dziennikarz akredytowany w Polsce to jest pracownik wywiadu sowieckiego. A zwłaszcza taki dziennikarz, który ma towarzyszyć polskiej ekipie w poszukiwaniach. Wtedy, kiedy były kolejne wyjścia w teren, upijaliśmy ich, ale do dna.
Ekipie Wilczura udało się dotrzeć do świadków, polskich więźniów zatrudnionych przez organizację TODA przy budowie kompleksu.
Komisja Wilczura zajmowała się na tym terenie przede wszystkim poszukiwaniem mogił zbiorowych, grobów ludzi, którzy tutaj zginęli podczas II wojny światowej przy budowie podziemi.
Ja znalazłem sporą grupę, moim zdaniem, wymordowanych jeńców rosyjskich. Znaleźliśmy w jednym z miejsc klasyczną komorę na przechowywanie materiałów rozszczepialnych.
Szalenie trudno jednoznacznie powiedzieć, czy Niemcy mieli zaawansowane badania nad bronią atomową, czy też nie.
Technologicznie rzecz biorąc, Trzecia Rzesza była najbardziej zaawansowanym krajem, znacznie bardziej niż Stany Zjednoczone, jeśli chodzi o techniki wojskowe różne, bo i rakiety przeciwlotnicze, i szereg różnych najnowocześniejszych broni na rakiety balistyczne, wszystko to Niemcy albo już mieli, albo już próbowali.
Jacek Wilczur zaproponował wydawnictwu Ministerstwa Obrony Narodowej publikację efektów prac komisji. Projekt został jednak odrzucony.
Ze względu na Sowietów. Wydawnictwo boi się pisać o tych sprawach, które zawarłem w konspekcie, a które dotyczą ich, Sowietów.
Wilczur twierdzi, że w pobliżu Walimia podczas wojny zostali zrzuceni sowieccy spadochroniarze, których zadaniem było rozpoznanie celu gigantycznych prac budowlanych prowadzonych w Górach Sowich. Ustalenia Wilczura ukazały się ostatecznie w formie zbeletryzowanej w serii z Tygrysem. Informacji o sowieckich spadochroniarzach nie potwierdzają żadne znane źródła.
Nie mogłem tylko z racji konwencji, w jakiej się Tygrys ukazywał, nie mogłem załączyć dokumentów.
Wyprawie komisji Wilczura towarzyszyło żywe zainteresowanie. W Ekspresie Wieczornym ukazała się relacja kapitana Wojska Polskiego Włodzimierza Furyka, który w 1945 roku pełnił służbę w okolicach Zgorzelca.
Na zaminowanej polanie znalazł trzy niemieckie ciężarówki wypełnione planami podziemnych fortyfikacji Walimia, Wałbrzycha, Wrocławia, Kętrzyna i Stargardu Szczecińskiego. W 1968 roku Sąd Powiatowy w Rybniku przesłuchiwał kapitana Furyka.
W trakcie prowadzenia działań przez Główną Komisję Badania Zbrodni Hitlerowskich w Polsce ten konwój zmniejsza się, robi się jedna ciężarówka dokumentów. Zwracana jest uwaga przez śledczych tylko na wątek martyrologiczny, natomiast sprawa dokumentów rozmywa się, one znikają.
W sprawie Walimia pojawia się także wątek Przedsiębiorstwa Poszukiwań Terenowych, które na przełomie lat 40. i 50. przejmowało tu porzucone przez Niemców maszyny i materiały budowlane.
W dokumentach Przedsiębiorstwa Poszukiwań Terenowych są wyraźne zapisy mówiące, że ich dokumentacja została sporządzona w oparciu o oryginalne dokumenty niemieckie.
Do dziś nieznane są żadne oryginalne niemieckie plany walimskich sztolni. Nie jest też jasne ich przeznaczenie. Prace Głównej Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich były monitorowane przez PRL-owskie służby specjalne. Wielu współpracowników komisji było jednocześnie etatowymi pracownikami Służby Bezpieczeństwa.
Nie mieliśmy żadnych wątpliwości, że tak było i wiedzieliśmy też kto. Najczęściej, nie zawsze, ale wiedzieliśmy kto.
Jednym z takich ludzi był major Stanisław Siorek.
Kariera poszukiwawcza majora Stanisława Siorka rozpoczęła się na początku lat 70. Wtedy był jeszcze kapitanem Wrocławskiej Służby Bezpieczeństwa.
Siorek przeglądał archiwalne materiały Wrocławskiej Służby Bezpieczeństwa. Zainteresował się protokołami przesłuchań pewnego Niemca mieszkającego w powiecie złotoryjskim, Herberta Klose.
Oficera niemieckiego, prawdopodobnie oficera SS, który zupełnie przypadkowo trafił do tej historii.
Klose, podobnie jak wszyscy Niemcy, którzy pozostali na terenie Polski po wysiedleniach 1946-1947 roku, podlegał inwigilacji, podlegał obserwacji ze strony Urzędu Bezpieczeństwa.
Herbert Klose został w końcu lat 40. zatrzymany po raz pierwszy przez polskie Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego.
Ukrywał swoją przeszłość przez dłuższy czas, stąd też został między innymi aresztowany. No była to podstawa do tego, żeby zmusić go do współpracy.
Podczas przesłuchań Herbert Klose w pewnym momencie sam wywołał kwestię złota.
Protokół przesłuchania Herberta Klose z dnia 7 lutego 1953 roku. Pierwszy raz o zamiarach przechowywania złota dowiedziałem się w dniu 15 listopada 1944 roku, w czasie, gdy zostałem wezwany do prezydenta policji. Otrzymam dalsze polecenia od majora Ollenhauera.
Ollenhauer pojawiał się w tej historii wielokrotnie, tak jak Można wyczytać pod różnymi nazwiskami i w różnych mundurach, i w różnych rangach. Także nie do końca wiadomo, po pierwsze, jak się nazywał, po drugie, oficerem jakich służb był.
Na następny dzień wyjechaliśmy w teren wokół Wrocławia, gdzie major ten szukał gór, jednakże nic odpowiedniego nie znaleźliśmy. Major zaczął się do mnie żalić, jak on ma to wszystko załatwić. Front się stale zbliża i może zabraknąć czasu na ukrycie złota służącego jako podkład pod niemiecką walutę. Gdyby to złoto zginęło, to byłby już koniec niemieckiego państwa, naszej ojczyzny. Mówił, że trzeba również szukać miejsc koło Wrocławia, ponieważ będzie ściągane złoto od ludności cywilnej oraz ze sklepów jubilerskich, które trzeba również ukryć. Ja jemu doradziłem, że może bardziej będzie odpowiadała okolica Willenbergu.
U podnóża góry znajdowała się stara kopalnia srebra. Zejścia do kopalni, czy też tunele zostały bądź to wysadzone, bądź też zasypane. Restauracja, która znajdowała się na szczycie tego wzniesienia, miała połączenie z kopalnią. W tej chwili jest to zasypany szyb, zasypany rumoszem skalnym szyb. Po wojnie Herbert Klose tutaj osiadł, ożenił się w Wielisławce, mieszkał właściwie do końca życia, mieszkał w Wielisławce, tam do tej pory mieszka jego rodzina. Pytanie oczywiście jest takie, czy Herbert Klose został dlatego, że dostał taki rozkaz, czy Herbert Klose został dlatego, że wiedział, że gdzieś w okolicy jest ukryte złoto.
Major oglądał wtedy te wejścia, po czym powiedział, że na wszelki wypadek będzie się Willenberg nadawał. Po czym udaliśmy się na Spitzberg.
W zeznaniach Herberta Klose i w całej późniejszej literaturze, która wokół tego narosła, ta Góra Ostrzyca gdzieś niknie, więc być może ona nie odpowiadała oczekiwaniom ówczesnych oficerów niemieckich.
Protokół przesłuchania Herberta Klose. Następnie udaliśmy się na Gredisburg. Gredisburg odpowiadał bardziej niż Spitzberg.
Jeśli chodzi o Grodziec, wydaje się, tak z naszej perspektywy czasowej, że to miejsce również ze względu na to, że tam znajdowały się inne depozyty już, które tam zostały przywiezione, nie nadawało się do takiego ukrywania ad hoc jakichś zbiorów wrocławskich.
Udaliśmy się w kierunku Jeleniej Góry. Z Jeleniej Góry do Cieplic, po czym w kierunku na Śnieżkę. Zaszliśmy na górę, po czym schodziliśmy z powrotem i major pokazał miejsce, które według niego najbardziej odpowiadało na wykonanie schowka i zakopanie złota.
Jest jedna rzecz, na którą mało kto zwrócił uwagę. Herbert Klose mówił o tym, że szli pod trasą kolejki linowej. Kolejka linowa w tamtym czasie na Śnieżkę tylko szła od strony czeskiej. Kolejka na Śnieżkę, czy też na Wielką Kopę, Po stronie polskiej została zbudowana bodaj w latach 50. czy 60. Nie do końca wiadomo, czy Herbert Klose osobiście brał do końca udział w tej akcji, ponieważ z pewnych relacji można by wnioskować, że w tym kluczowym momencie znalazł się w szpitalu, spadł z konia, złamał rękę, znalazł się w szpitalu i tak naprawdę nie brał udziału, nie zna tego miejsca ostatecznego. Po pobycie w szpitalu, kiedy przestał brać czynny udział w poszukiwaniu miejsc do ukrycia depozytów wrocławskich, jego służba polegała na tym, że w prezydium policji zajmował się pilnowaniem zgromadzonych tam depozytów. Samym pakowaniem skrzyń na ciężarówki, do tego używani byli więźniowie czy też jeńcy. Natomiast Herbert Klose był takim nadzorcą wszystkich tych operacji.
Złoto było złożone w skrzyniach w piwnicy prezydium. Wszystkich skrzyń hermetycznie zamykanych było 56. Waga każdej skrzynki wynosiła od 50 do 200 kg. Za parę dni zostały zabrane przez wojsko skrzynie zawierające złoto i wywiezione. Ja zaś zwolniony od pilnowania tego.
W latach 70. Służba Bezpieczeństwa rozpoczęła na nowo rozpracowywanie Herberta Klose.
Major Stanisław Siorek przygotował szereg dokumentów, które w rezultacie wzbudziły zainteresowanie centrali w Warszawie. I na początku lat 80., kiedy ministrem MSW został generał Czesław Kiszczak, wydano dyspozycję, żeby rozpocząć poszukiwania na Dolnym Śląsku. Jeśli chodzi o oficerów, którzy koordynowali pracę w terenie, to z Głównego Zarządu Szkolenia Bojowego był to podpułkownik Bogdan Chrobot.
Szef zarządu, pułkownik Sochal, powiedział mi, o co chodzi, że to są depozyty, które być może mogą być odzyskane. Tak zwany depozyt wrocławski.
Jedną z takich lokalizacji była tak zwana Kozacka Dolina w rejonie Borowic i to był pierwszy obiekt, pierwsze miejsce, w którym rozpoczęto poszukiwania.
Miało to być sekretne, czyli owiane tajemnicą i nikomu nie wolno było o tym mówić.
W pierwszym kwartale bieżącego roku prowadzono na obszarze województwa jeleniogórskiego poszukiwania skrytki z walorami byłego Banku Rzeszy, oddział Wrocław. Mimo poważnych wysiłków i przerzucenia około 200 metrów sześciennych kamieni oraz wydrążenia tunelu na głębokości około 6 metrów, nie dotarto do oczekiwanego wyrobiska. Zarządzamy kontynuowanie poszukiwań zarówno w rozpoznanym miejscu, jak również prowadzenia ustaleń w innych rejonach. Podpisano szef Wojskowej Służby Wewnętrznej generał Czesław Kiszczak, szef Głównego Zarządu Szkolenia Bojowego generał Wojciech Barański.
Dostałem zezwolenie na wyjazd w teren, na przeprowadzenie rekonesansu poszczególnych. Tam było w tej chwili chyba było 11 czy 12 obiektów.
Wyznaczony zespół oficerów w składzie podpułkownik Bogdan Chrobot i major Jerzy Liwski z szefostwa WSW przeprowadził prace operacyjno-informacyjne i badawcze w rejonie Sudetów. Ustalono, że do najbardziej interesujących obiektów należy zaliczyć zamek w rejonie Sosnówka, Ślęża w rejonie masywu Góry Ślęży, Wielisławka w rejonie góry Wodzisław Złotoryjski, wieś Sędziszowa, Lasek w rejonie Lubiąża koło Wołowa, Domek Myśliwski w rejonie Małego Stawu na Śnieżce, Huta Julia, Miedzianka, Karpniki, Tunel w rejonie Staniszowa, Miłków, Chojnik. Na podstawie przeprowadzonej analizy z rekonesansu oraz badań geofizycznych obiektu Zamek wynika, że na terenie interesującego obiektu występują podziemne wyrobiska oraz ukryte przedmioty. Proponuje się wystąpić do ministra spraw wewnętrznych o wyrażenie zgody i włączenie do zespołu majora Siorka. Penetracja ruin tzw. Zamku księcia Henryka w okolicy wsi Sosnówka nie przyniosła oczekiwanych rezultatów.
Najbardziej takim obiektem nadającym się do penetracji, do zamknięcia przed osobami postronnymi był zamek w Lubiążu.
Klasztor cysterski w Lubiążu to jeden z największych obiektów sakralnych w środkowo-wschodniej Europie. Zespół klasztorny rozbudowano na przełomie XVII i XVIII stulecia. Był to okres największego rozkwitu konwentu. Kościelne i pałacowe wnętrza wypełniły wówczas bogate barokowe dekoracje i obrazy autorstwa znakomitego malarza Michaela Willmana. Pod rządami pruskimi klasztor sekularyzowano i przekształcono w zakład psychiatryczny. Od tego czasu trwała systematyczna grabież dzieł sztuki zgromadzonych w klasztorze. Na przełomie maja i czerwca 1942 roku do klasztoru w Lubiążu przeniesiono fabrykę Telefunken AG Berlin. Projektowano i budowano tu m.in. nowoczesne radary i inne urządzenia radiolokacyjne. Major Siorek podejrzewał, że właściwa fabryka mieściła się w rozległych, nieodkrytych podziemiach położonych pomiędzy klasztorem a pobliską górą Trzech Krzyży.
Pewne informacje, jakieś zeznania świadków, byłych pracowników fabryki, która tam się znajdowała, wskazywało na to, że ten obiekt nie został do końca zlokalizowany i być może jego położenie jest gdzieś pod ziemią.
Mieliśmy opiekę archeologiczną z Wrocławia doktora Kaletyna.
Do przeprowadzenia badań zaangażowano znanego radiestetę Karola Tomale.
Powiedział, tu się coś dzieje, tu jest silna przemiana struktury, ja to czuję, mówię, ja to czuję. I mówi, tu niewątpliwie, tu na pewno są tunele.
Kierownictwo grupy operacyjnej MON i MSW liczyło, że w podziemnej fabryce Niemcy ukryli złoto i inne wartościowe przedmioty.
Nam podlegały bezpośrednio działania specjalne, czyli wojska Specjalne komandosi.
Dowiedzieliśmy się, że przyjechało wojsko, przyjechali saperzy, by podobno rozminować jakieś tajemnicze ładunki ukryte gdzieś na obszarze międzyklasztornym.
Ustalenia radiestety zweryfikowano przy pomocy specjalistycznego sprzętu Warszawskiego Przedsiębiorstwa Badań Geofizycznych. W miejscu wskazanym przez radiestetę zlokalizowano pozostałości średniowiecznego grodu.
Niestety tam w tych podziemiach, w tych piwnicach, w studniach nie było dużo ciekawych rzeczy.
Oni rozumieli, że interpretacja geomorfologa, geodety, architekta no jest niepodważalna.
Wprowadziłem tam koparkę i ona rozpoczęła badanie tego podłoża. I w pewnym momencie rozsypały się monety złote i srebrne do piasku.
O znalezieniu monet dowiedzieliśmy